A to zanim tu przejdzie.
Kto ma wysokie ręce?
Kapela, kapela, w bliku! Kapela, w bliku za mną.
Drodzy Państwo, duże brawa dla kapeli, wielkie brawa. Czekamy z niecierpliwością na wyjście naszych medalistów i oczywiście mistrza olimpijskiego Zbigniewa Bródkę. Mam informację, że wszyscy są już tam, gdzie odbiera się bagaże, zatem już niebawem, już niebawem, wkrótce pojawią się tutaj z nami. Wielkie, wielkie brawa! Powitanie z rodziną. Wiele tygodni i miesięcy rozłąki. Wreszcie nagrodzony.
W imieniu Polskiego Komitetu Olimpijskiego witam serdecznie na polskiej ziemi. Przede wszystkim chciałbym Wam podziękować za te wspaniałe emocje, których dostarczaliście nam w trakcie trwania igrzysk. Gratuluję zwycięzcom, gratuluję medalistom, ale słowa podziękowania chciałem skierować do wszystkich członków naszej ekipy. Dziękuję za...
Teraz tradycyjne kwiaty na powitanie naszych wspaniałych medalistów.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Ale naprawdę z głębi serca. Wielkie dzięki, wielkie dzięki panie Zbyszku, wielkie dzięki wam wszystkim. Nigdy, nigdy nie zapomnimy tych cudownych chwil przed telewizorem, tych cudownych emocji i tego splendoru, który spłynął dzięki wam na nasz kraj. Ja chcę powiedzieć bardzo krótko, jeżeli ktoś do tej pory miał wątpliwości, czy Polska Straż Pożarna jest najlepsza na świecie, to myślę, że dzisiaj już ich nie ma. Dzięki panu Zbyszkowi. Brawo.
A teraz o krótkie wrażenia poprosimy naszych medalistów. Najpierw przedstawicielka srebrnej ekipy, zapraszamy do nas.
Proszę Państwa, bardzo dziękuję za takie wspaniałe przywitanie. Cieszę się, że tym medalem mogłam sprawić przyjemność nie tylko sobie, ale i mojemu trenerowi, mojemu sparring partnerowi, mojej rodzinie i wszystkim Państwu. Dziękuję bardzo.
W imieniu męskiej ekipy oczywiście Zbigniew Bródka.
Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie podziękować wszystkim tutaj zgromadzonym. Dziękuję władzom Państwowej Straży Pożarnej za tak gorące przywitanie. Powiem szczerze, podczas biegu nie miałem zbyt dużych nerwów. Pierwszy raz nogi <laughs> ugięły mi się, jak zagrał Mazurek Dąbrowskiego, ale dzisiaj to ledwo stoję. W imieniu całej ekipy chciałbym podziękować Wam tu wszystkim zgromadzonym za to gorące powitanie. Jesteście naprawdę najlepsi.
Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, teraz minuta dla fotoreporterów i na 13 zapraszamy wszystkich dziennikarzy do znajdującego się niedaleko hotelu Marriott na konferencję prasową.
A potem naszego wspaniałego złotego strażaka straż przewiezie do hotelu z pompą.
Dawaj, łopie, jazda!